Siema, tamten film się odzablokował, ale ten nie. To jest Ewcia Testuje, nowy kanał i... Przepraszam. Zjadłam żadną gumę na wizji, ale nikt jej nie widział, bo się zablokowało, zginął mi plik. Ale mam jeszcze drugą gumę. To była cytrynowa guma. Disher Lemon Flower. I ona bardzo, bardzo dobrze smakowała. A ta guma bardzo źle smakuje i w ogóle jest ohydna. I dlatego jeszcze zrobiłam ten kanał, ponieważ to jest challenge ohydnych rzeczy. Challenge ohydnych rzeczy w polskim tłumaczeniu bardziej. Oprócz challenge to znaczy, że wyzwanie jedzenia ohydnych rzeczy. To jest ohydne, bo ja rozumiem, jestem minionkiem, ja uwielbiam minionki. The Scrabble 1, The Scrabble 2, The Scrabble 3. Spoko. Ale one kochają banany. Ja też lubię bardzo banany. Ja ich nie kocham, ale lubię. Ale to jest przeklęcie, to jest banan i... No zgadnijcie. Truskawka. A, dobrze, banany malinowe też nie są dobre. Też chyba by nie przyszły, nie wiem, musiałabym zobaczyć. Ale to definitywnie nie, nie. Tego się. O. Nie, nie, nie. A to jest właśnie challenge, bo co to jest? What the hell? What the hell? Ewelina jest taka mądra, że zrobiła sobie tego więcej. Do zjedzenia po prostu. W ogóle wali tego truskawką i bananem. O, chyba. 10 za takie jedno, za to też 10. Da. Właśnie spróbowała takie ohydne rzeczy i takie dobre rzeczy. O Boże. Zrobiłabym się po prostu. Zrobiłabym się po prostu. Normalnie zrobiłabym.
Dobra, nie umiem niczego zrobić. Patrzyłam, co by się stało. Aj! Kto wierzy w czarną magię, niech pisze w komentarzach. Nić przyjaźni. Była, ale zginęła. Dobra, teraz ohydne. Więc mój challenge się chyba na tym zakończy. Nie jestem taka, że w ogóle niczego nie jedzę, czy coś. Więc jedyna guma, jaką mogę jeść, to ta. Więc nie będę tego jadła, jak nie lubię. Ale możemy sobie o czymś porozmawiać. Tutaj już wszystko wiedzą. What the fuck? A. Kysz. Mam plan. Zróbcie mi takie wyzwanie normalne. I ja teraz was się pytam. Co lubicie jeść najbardziej? A jeszcze przypomnę wam, że te piękne tomy to książki pod tytułem, przepraszam, to było takie dziwne. Już wiem, jaka to będzie nazwa i w następnym odcinku się okaże. A ten następny odcinek może będzie dzisiaj, a może jutro. Zawsze, kiedy będę miała czas, będę robiła. To bo wiecie, że czasami mam czas, czasami nie mam czasu, czasami zapominam, czasami nie zapominam i kurde.